Moi kochani, zbliża się uroczystość Boga Ojca. Zanim ją omówię, chcę urodzić nowy jeszcze jeden zwyczaj. W związku z tymi ogromnymi nagonkami na moją osobę przez media, wszystkie możliwe urzędy, to już wymyśliłem dwa tygodnie temu, tylko mi to uciekało. A mianowicie, kiedy wybuchła pandemia, zaraz na drugi dzień, w cudzysłowie ogłosili, wybudowałem wokół pustelni pięć krzyży czasów ostatecznych. Jeden wcześniej był gotowy, a tu jak jedziecie od papieża jest jeden, tu jest na parkingu drugi, trzeci przy dziele Boga Ojca, czwarty wpuściłem przy wjeździe od góry na kosmiczny ogród, a piąty wewnątrz kosmicznego ogrodu największy. I te krzyże zacznę uroczyście poświęcać. Jednego odkręciłem, to że koparami są duże. Znalazłem przepiękny formularz, stary, uroczysty. To z tego formularza, to co, co ja wam szafuję poświęcenie, to zostało tylko dwadzieścia procent. To jest, to jest niemożebnie pięknie rozbudowane dzieło poświęcenia krzyża. Więc na nadchodzącym wieczerniku, czyli za dwa, trzy tygodnie, taki duży krzyż tu wniesiemy i dokonam uroczystego jego poświęcenia. Do pozostałych krzyży będziemy sobie chodzili w każdy wieczernik i tam będę je uroczyście poświęcał. Umieściłem przy nich pięć lampionów szczelnych ze szkła i wpadłem na pomysł, żeby, że chcę, abyście mieli wartę duchową na pustelni. A mianowicie będziemy tam umiejscawiali na razie największe znicze, jakie widziałem, świece, to jest siedmiodniowe. Ja osobiście je będę brał, jadąc co niedzielę do eremu, wkładał, zapalał osobiście przy tych krzyżach i się modlił za tę osobę, która zdeklarowała się na wartę przy krzyżu.
Warta polega na tym, że trzeba kupić siedem dużych, pięć dużych, siedem, nie sześć. Sześć dużych, bo tyle jest lampionów, tych świec i przez cały tydzień, ale siedmiodniowe, więc nie palą się więcej niż pięciodniowe, bo wiem, jak oszukują, bo to testuję teraz. Jak osiągnie połowę tego, co piszę na zniczu, to już jest sukces. I ja będę te świece egzorcyzmował, zapalał i ty wtedy będziesz miał dyżur czuwania. Materialnie twoje czuwanie, jeśli w to wchodzisz, będzie cię kosztowało pięćdziesiąt złotych, bo tyle gdzieś mają kosztować te największe znicze. Jeśli ktoś gdzieś trafi, że są dziewięciodniowe, no to wprowadzę dziewięciodniowe, bo wiem, że dwa dni. I wtedy przez te dni całego tygodnia przy tych pięciu krzyżach czasów ostatecznych płonie nasze światło. Będą to ogniska Boga Ojca. Skąd to wziąłem? Z historii. Przed drugą wojną światową na granicy pruskiej z Niemcami sanacja organizowała obozy dla dzieci i co kilkadziesiąt metrów harcerze dzień i noc płonęły ogniska pilnowania Polski przed Niemcami. Wy tego nie wiecie. Byłem na tej ziemi, wyłapałem ten zwyczaj. Od Gdańska do granicy z Białorusią, z Rosją, z Litwą. Nasi harcerze co paręset metrów płonęły nocą ogniska. Rządzący nie pomylili się, że zagłada dla Polski przyjdzie od Niemiec. Więc te ognie przy krzyżu czasów ostatecznych nazywam ogniskami Boga Ojca, które mają nas ochraniać i ochraniać pustelnię. W tą niedzielę już zawiozłem, na razie, bo mam na razie trzydniowe, one już płoną. Kto będzie chętny, wykupuje ognisko Boga Ojca na dzień dzisiejszy pięćdziesiąt złotych. Się zmienią ceny świecą, wam powiem, jak jest na rynku, jak to wygląda. I przy pięciu krzyżach będą płonęły świece. Ognisko Boga Ojca. Jestem, pamiętam, czuwam. Uroczystość Boga Ojca to się już rozpocznie u nas w sobotę. Msza święta będzie o ósmej, bo część, dużo się was wybiera, bardzo dużo. Później po południu będzie długie czuwanie. Zaczniemy sobie od siedemnastej, żeby na wpół do je, na przed dziesiątą wydać kolację, a później jeszcze będzie czuwanie modlitewne ze dwie godziny przy pomniku Boga Ojca.
W czasie uroczystości Boga Ojca jeszcze technicznie nie wiem, jak rozwiązać, ale będę konsekrował modlitewniki Boga Ojca, bo to kazał Bóg Ojciec go ułożyć ze wszystkich modlitw, jakie są w naszych orędziach. Tu Bóg Ojciec specjalnie podyktował rozważania różańcowe, drogę krzyżową modlitewnika i mnie wyróżnił, kazał umieścić tu rycerską litanię do Ducha Świętego trzysta wezwań. Mamy tu modlitwy na wszystkie możliwe okazje. I ten modlitewnik będę konsekrował. Podczas uroczystości Boga Ojca, no bo to jest dziesięciolecie kultu Boga Ojca, od strony instytucji i formularzy mamy już gotowy kult Boga Ojca. Poczynając od nowen formularz litanii, medalionów, znaków, pieśni. Podczas uroczystości Boga Ojca będę przyjmował do rycerstwa, bo mamy dziesięciolecie rycerstwa wchodzimy w tym roku. I dziesięciolecia by- bycia na Grunwaldzie. Pra- przyjmę do rycerstwa na pewno przed mszą świętą. Wszyscy, co będą chętni na uroczystości, przyjmę do rycerstwa przed mszą świętą. Przed mszą świętą przyjmę również do medalionów Boga Ojca. I jeszcze przyjmę na pewno do tablic dziesięć przykazań Bożych, by Bogu podziękować, bo, bo tylu się zgłasza. Tylko to nie wiem jeszcze, czy przed, czy po, bo zobaczę, jak nam pójdzie cały przebieg uroczystości. Godzinę przeznaczam techniczne na te obrzędy techniczne. Te cztery rzeczy. Medalion Boga Ojca, do rycerstwa, tablicę dziesięć i modlitewnik Boga Ojca chcę podczas tej uroczystości wam uroczyście wręczyć, omadlać, konsekrować. Stąd zachęcam, jak ktoś chce mieć medalion Boga Ojca, lepiej przyjechać w sobotę, bo moje panie po, po śniadaniu, jak będą tylko ludzie, pójdą do namiotów i będą wszystkie te kwestie obsługiwały. Bo jeśli się zwalicie na dziewiątą w sobotę, to za godzinę obsłużą raptem dziesięć medalionów. Wydaj, pytania, to jest nie do, nie do przejścia, żeby obsłużyć tak wielu. Przypominam, aby otrzymać medalion Boga Ojca, jutro usłyszycie, jakie warunki są przyjęcia, znacie obietnicę, zdjęcie, legitymację dostajecie. Wszystko jest zanumerowane, zaksięgowane. W związku z tym nikt nam tu nie będzie kręcił w tej materii.
Tysiąc z groszami, tysiąc pięćdziesiąt, gdzieś tyle medalionów w ciągu dwóch lat, moi drodzy, wydaliśmy. Później procesja do Boga Ojca. Przypominam, na tę uroczystość przyjeżdżamy z kwiatkiem doniczkowym, ładnym. Jeśli ktoś przywiezie wieloletnią różę, czy chryzanteny, czy takie różne kwitnące krzewy, kwitnące, z radością wszystko przyjmę, bo potrzebuję około stu, by uzupełnić braki po naszych ogrodach. Oczywiście dominującym kwiatem jest nasz stor, storczyk. Będziemy dziękowali Panu Bogu, odnowimy naszą przysięgę rycerską i odnowimy akt intronizacji Bogu Ojcu, jaki dokonaliśmy nas i pustelni w dwa tysiące dziesiątym roku. Czekam na tę uroczystość. Bóg Ojciec z radością przyjmie wszystkich. Będzie można nabyć obrazy Boga Ojca. Będą one obrazy Boga Ojca, będę ipsa die konsekrował. Ale już po wszystkiemu. I namaszczał olejem. Bo to nie ma szans przed mszą świętą taką ilość kwestii obsłużyć. Jeśli będzie dużo chętnych, to też na koniec przyjmę do żertw. Tylko godzina. Po uroczystości obiad spokojnie zjem. Komu się nie spieszy, przyjmę do wszystkich czterech żertw. Później zaczynamy od dwa dni po uroczystości rekolekcje małżeńskie. Prawie sto ludzi się już zgłosiło. Czekam na was. Przygotowałem już dużo lepszy grill niż dla pierwszego turnusu. Jak pojedziemy na kosmiczny ogród, to mogę wziąć pięćdziesiąt sobą osób, nawet jak będzie więcej, no to na dwie tury, aby się na- nacieszyć tym naszym miejscem. Ogień Boga Ojca płonie od wczoraj, trzeci z czwartego serca Barbary Kanon z rodziny i serca Zenona Ficnera. Dzisiaj mszę świętą, moi drodzy, odprawiałem w intencjach ojczyzny i w intencjach mszy świętych, które zamówiliście w minionym miesiącu. Przypominam, one później będą jeszcze raz przez jakiegoś kapłana odprawiane, czy przeze mnie, jak nie będzie intencji. Ale ja zawsze odprawiam jeden raz, żebyście mieli świadomość, że już je Bogu przedstawiłem. Gregorianki, które leżą, też omadlam, co miesiąc przekazuję. Próbujemy uruchomić dzieło kapłanów odprawiających msze trydenckie.
Intencje, w jakich odprawiałem. Msze trydenckie. Dziewięć o uwolnienie z nałogu Marcina i Marleny. Dziewięć o szczęśliwą śmierć dla Marii Flisak-Mrugała. O łaskę zdrowia dla Katarzyny Wochniak. Przebłagalna za grzechy pokoleniowe, zerwanie przekleństw w rodzinach Ratajak, Kowalczyk, Matysiak. Przebłagalna grzechy pokoleniowe, zerwanie skutku przekleństw, nieczystości, niewiary w rodzinach Trojanowskich, Bodeckich, Kozieł i innych. Błagalna uwolnienie z przekleństw, zrzeczeń czarów, guseł, bałwochwalstwa i skutków Kamila, Anny i rodziców. Dziękczynna za zdrowie i otrzymane łaski i błogosławieństwa otrzymane przez Czesława Kasprzaka. O powrót do wiary i wypełnienie woli Bożej w życiu Tymoteusza Kasprzaka. O zbawienie wieczne i uzdrowienie dla Kamila i całej rodziny. Za świętej pamięci Marię Buch. Za świętej pamięci Edwarda Buch. O uwolnienie od pokoleniowych skutków grzechów w rodzinie Lucyny i Janusza. To samo w rodzinie Duda. Dziękczynna z prośbą o powrót do zdrowia dla małżeństwa Iwony i Tadeusza. O ratunek dla rodziny Dawida i Renaty. Wypełnienie woli Bożej dla Leszka. O potrzebne łaski i opiekę Matki Bożej dla pani Renaty. O uzdrowienie, uwolnienie od potrzebne łaski dla córki i syna. O uzdrowienie chorej na raka Danuty. O zdrowie i błogosławieństwo Boże, rozwiązanie trudnych spraw dla Antoniego i Jadwigi. Za świętej pamięci Rosie Winter. O, o złagodzenie skutków grzechów rodziców wnuka Tobiasza i rychłe rozpoczęcie budowy domu syna Szymona. O błogosławieństwo Boże, nawrócenie wszystkich z nałogów, powrót do kościoła rodziny Bartnickich i Kasprowskich. O ukojenie w bólu dla Marianny. O wyzwolenie z nałogu tytoniowego dla Jana. O wypełnienie woli Bożej w życiu Marii. O uwolnienie męża Mariana, nawet syna Adama i córki Anny. Dobry przebieg ciąży dla niej i dziecka. O łaskę wiary, nawrócenie dobrą spowiedź z niewoli homoseksualizmu dla Przemysława i opiekę Matki Bożej Świętego Józefa. O uratowanie małżeństwa Tomasza i Katarzyny. O nawrócenie męża Marka i żony Izabeli. O potrzebne łaski Ducha Świętego. Za świętej pamięci Annę Ścieżkę. O uwolnienie i uzdrowienie rodziny. O spokój duszy dla Zofii Skubel. Trzy intencje. O oczyszczeniu, uzdrowieniu, uświęcenie sakramentu małżeństwa Henryka i Olgi. O Boże błogosławieństwo Matki Bożej w trzydziestą rocznicę zawarcia sakramentu małżeństwa Barbary i Marka.
Za świętej pamięci Krystynę i Romana Piotrowskich oraz Annę Piotrowską. O Boże, Boże błogosławieństwo dla Huberta i Justyny Piotrowskich oraz ich dzieci. O wypełnienie woli Bożej w rodzinie Żurawskich. O uwolnienie od złego ducha dla Faustyny. O nawrócenie i światło Ducha Świętego dla Mariusza. O uwolnienie z więzów pokoleniowych rodziny Jemiołkowskich, Grąd, Grądzkich i Gajewskich. O nawrócenie rodziny Misztalewskich. O zdrowie dla Aleksego i wypełnienie woli Bożej dla niego. O uwolnienie od skutków pokoleniowych w rodzinach Mystkowskich i Zadrożnych. O uwolnienie z nałogu alkoholizmu i wypełnienie woli Bożej dla Tomasza. O błogosławieństwo wypełnienie woli Bożej dla rodziny Moniki, a szczególnie o uzdrowienie córki Mai. Za świętej pamięci Stefanie Wlazło. O uwolnienie Marty od złych zachowań. O uwolnienie Mikołaja od telefonu komórkowego. O błogosławieństwo Boże i, i zdrowie dla Wandy. Ta sama intencja dla Jana i rodziny. O błogosławieństwo Boże i dostanie się na studia zgodnie z wolą Bożą dla Marii. Za świętej pamięci Stefanii Stanisława Witczak i wszystkich zmarłych z rodziny. O łaskę pełnienia woli Bożej dla Arkadiusza, Tomasza, Michała i rodzin. Wypełnienie woli Bożej w rodzinie syna Jacka ze Śląska. O błogosławieństwo Boże dla małżeństwa Sabuda i syna Filipa. O Boże błogosławieństwo dla całej rodziny Lenart, za dusze w czyśćcu cierpiące, o opiekę matki w rodzinie Zofii i Władysława Obrochta. O nawrócenie synów i błogosławieństwo dla rodziny Stępniowskich. Za żonę Agatę i synów Aleksandra. Za Jakuba oraz córkę Antoninę. Za rodziców Agatę i Piotra. O nawrócenie grzeszników w rodzinach Agaty i Piotra. O nawrócenie Bartka i silną wiarę dla pozostałych dzieci i rodziców. Za świętej pamięci Jana i Katarzynę Bokota. Za Marię Babi oraz zmarłych rodziny Bokotów i Sikorów. O nawrócenie Anny, o nawrócenie grzeszników Stanisława, Izabeli, Zygmunta i innych. Wypełnienie woli Bożej w życiu Karoliny. O wypełnienie woli Bożej w rodzinie Jacenko. I było jeszcze, pomalutku mój, bo muszę, bo było jeszcze, nie wziąłem, przeczytam jutro, bo jeszcze było dziewięćdziesiąt świec zwykłych, więc wydawało się mi, że wziąłem wszystkie intencje, a wziąłem tylko trydenckie, bo to robiłem przez... Więc jutro przeczytam jeszcze pozostałe, abyście byli Państwo spokojni, w jakich intencjach odprawiałem tę mszę świętą.
Jutro wieczorem mamy nabożeństwo pogrzebowe, żałobne za naszych najbliższych, którzy w tym miesiącu zmarli. To jest w czterech pionach. Rycerze, no to poza, to jest z automatu. Mąż, żona, ojciec, matka, brat, siostra, syn, córka. W innych pionach nie przyjmuję, bo to jest, bo to jest to tylko moje podziękowanie Bogu za was, którzy jesteście członkami naszych grup modlitewnych. Rycerze żertwy mają taki przywilej, że przekazują wiadomość i ja wtedy w czasie nabożeństwa omadlam te dusze. Jeśli ci umrze matka, ojciec, mąż, żona, masz przywilej do wotywy w czasie mszy świętej, że ja wtedy z imienia i nazwiska omadlam w pierwszym dniu lub w trzecim dniu po śmierci, kiedy zdążycie. Rycerze mają przywilej, że mają tę wotywę w pierwszym i w trzecim dniu po śmierci. Dziś się modliłem za Marka Osucha, a jutro będę modlił się za rycerkę z Gdańska, bo jest trzeci dzień po śmierci. Jeśli nudzicie więcej, nie ulegam naciskowi, bo już nie jestem w stanie więcej omłócić tematów. Jest to po prostu ostatnia granica wytrzymałości technicznej, fizycznej i psychicznej mojej. Więc jutro będę się modlił. Za świętej pamięci Teresę Szechtel, nasz rycerz, zmarła siódmego lipca. Z Krakowa pochodziła, prosi mąż Jan Szechtel, pani Terenia. Przez długie lata, kilkadziesiąt lat była w klubie seniora, działała przy parafii w Bronowicach, więc dla jedna z nielicznych, który, która do końca wytrwała przy mnie. Będę omadlał Włodzimierza Kalińskiego, naszego rycerza z dywizji warszawskiej, prosi pani Danuta, szef dywizji. Będę omadlał Bogusława Dziewę, żertwę ofiarną z U S A, prosi rycerz i żertwa Barbara Kanon. Przeczytałem to, ale to się wciśnięto, bo to nie jest krewna pani Basi, więc takimi nie przysyłajcie. Rozumiecie, o co chodzi? Jak był rycerzem, bo to, to jest, to jest, jakbym tak otworzył listę, no to ja mam co miesiąc kilkaset próśb w tej materii. Ale to przeczytałem, teraz wyczytałem, że jest felerne, już zdania nie zmieniam. Eleonorę Bartoszek będę omadlał, zmarła jedenastego lipca, rycerz z Gdańska, prosi rycerz dywizji, szefowa dywizji kaszubsko-pomorskiej Sabina Okrój. Będę omadlał Grażynę Grażynę Szramkowską, zmarła siedemnastego lipca, nasz rycerz i żertwa z Wejherowa, prosi rycerz z dywizji kaszubsko-pomorskiej, znaczy to szefowa pani Sabina Okrój. Będę omadlał Marka Osucha, nasz rycerz z Tulce z Wielkopolski. Będę omadlał Krystynę Gałecką, mama naszego rycerza z Kościanina Mieczysława Gałeckiego. Te siedem osób. Jutro na nabożeństwie będę omadlał. Zapraszam internautów, rodziny na naszą modlitwę. Trwa to równą godzinę modlitwa. To są wszystkie moje ogłoszenia. Jutro normalnie o godzinie siódmej jestem i mamy mszę świętą przed Bogiem Ojca, Ojca, bo tę mszę odprawiam teraz w czasie nowenny i oktawie po Bogu, po, po, po Bogu Ojcu, dlatego tu jest tyle miejsca z tabernakulum, obraz Boga Ojca nam nie schodzi i oddajemy cześć i honor Bogu Ojcu.